Wszystkich tu serdecznie i dzień doberek i ta licytacja się zaczęła sobie, sprawdźmy, kto tu wygra. No i oczywiście on wygrał, bo miał tego, wiecie, tego skocz, no tego, bo to, bo to źle wpływa no na to i dlatego wygrał. No, wiedziałam, że on wygrał, no i mamy co? Bonus kolejny, a tutaj mamy mm, to ten go odpychnie, no to ten, no ten, no to to. Dobra, to no do tego dawaj. I tutaj... No nie, bo to już jest to bottle. Dobra. Wstawiamy to. Moi drodzy widzowie. Tutaj ten gościu ma. Nieważne. Grajmy sobie. Pyk. O Jezu, ale oberwał. Wrwał ten typeczek. Ale oberwał ten typeczek. Moi drodzy widzowie, on strasznie oberwał. Oj, tutaj mam dwadzieścia tutaj dropeczki. I teraz sobie wsadzimy tą. To jest super. I akurat tu mamy supera. Super. A nie, to jest klasyk. Taki klasyczny. To no super. To jest klasyk. Ej, no to to jest super. To jest to. Tak. Super to jest to. Ale to jest fajny. Klasyk. No jest właśnie fajny. A, my właśnie mamy klasika. Ej, to ja mamy bardzo dobre tutaj. Patrz, pokażę moje, no moje uzbrojenko no na klasika. To będzie takie uzbrojonko. Tutaj ma, tutaj, tutaj. Patrzcie, to tutaj, to tutaj, a to i to tu. Patrzcie. No i mamy sobie tutaj super skład. Oczywiście. Penes. Dobra. No i o, już, już zaczyna obrywać. Super. O, no i pięknie. Kolejna wygrana będzie. Wygrana arenka, giereczka, wygrana arenka. Giereczka będzie wygrana. No i tutaj już przegram pewnie. Tak. Tak, tutaj już przegram. O Jezu, no jaki słabiaczek. Słabiaczku, co ty zrobiłeś? Ale słabiaczek. Co?
Bo ja ten tuwik kiedyś widziałem, ja już zapomniałam, co to jest, bo tu są inne takie dziwne tuwiki. A na, no na przykład kiedyś był taki tryb, pokażę wam tutaj. Patrzcie, to, to kiedyś na jak coś... To kiedyś był taki tutaj tryb na górze i oto tu były takie dziwne kształty. A czekaj, ale to jest Classic. A tutaj się sta... A, bo to była moja... A nie, bo Classic jest to. Ajajaj. No dobra, no ja nie wiem, co tu wybrać. Moi drodzy widzowie, ja tu nie wiem po prostu, co mam wybrać. O, level trzeci tu będzie miało ten typek. Ten typek jest bardzo dobry. Kolejna licytacja się zaczęła. No co to jest normalnie? Dawaj tego. No i oczywiście wygrał. Pięknie, pięknie, brawo. Ach. Dobra. Uuu, jeden bonus. To klasyk. No Jezu. Ej, ale to jest klasyk. <laughs> Ale się złożyło, moi drodzy widzowie. To jest klasyk przecież. Ha. Ej, to mało tyle samo, nawet nie wiedziałam. Dobra, bardzo dziwne. I to wsadzamy tutaj. A broń do atakowania to to będzie to. Aha. Aha. Że co? Że co? To ja mam tu wszczepić takie główienka? Naprawdę. Mam wszczepić broń, co ma siedem ataku. Co wy gadacie? Nie no. To jest niemożliwe. Ulepszał. A nie, to się słabe będzie. Słabiackie. Boom. A to jak damy w to... Uuu, trzy ataki. Dobra, fajnie, ale nie. Tutaj to wiertło. Dwa. No troszeczkę to ulepszamy. Jeden. Jeden. Max? Co? Ej, szó- szósty to jest max. O! I tutaj no już super, bo tutaj mieliśmy tego odbijacza. Gdyby nie mieliśmy odbijacza, to by mieliśmy ripa. Tak wam powiem. Och, wygrana. Wygrana arenka, super.
Jędrek, weź się po... Poje... Jeb. Jędrek, weź co... Czym się zajmij. Jakąś pracą. No a nie wy, a nie występowanie w reklamie Matchmaster, czyli najgorszej gry na całym świecie. Po prostu jej tuszka. O nie, ale mnie porobił typ. Ale ten typek był akurat dobry bardzo. Wam powiem. I tutaj niepotrzebnie ulepszałem. W sumie zmieńmy tutaj na jakiś tuwik. To może? To jest w sumie dobre. Ale rzeka to jest bardzo koksowne to. Straszny koks. Straszny koksik to jest. Z tego gniduska. Tutaj mamy tu, tu, tu. Oczywiście biorę to. No i oczywiście wstawiam to nara. Nara. Aha, aha, aha. Nara. Nara. Co? To tyle, a bo to jest to na superka. Okej. To tytan. Ja mam titenka gdzieś. To botol. O, fajnie. Minus trzydzieści was. A to jest ile? To jest super, a to jest titan. Nie, bo to jest to, to jest classic. No to to jest lepsze chyba. A to jest to bottle. No to to jest to samo. A ja szukam teraz. Teraz muszę przepić to chyba. No to, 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 to wczepiłem. No teraz sobie wczepmy to. No teraz może to. No, no i lepiej. No, ja tego nie rozumiem. A tutaj to bottle? No i też lepiej. A tu o czterdzieści. O Jezu, jak to jest dobre. A, bo to też zadaje czterdzieści pięć. Dobra, to jest jakiś totalny bóg, ale mamy dobrego bota, więc może nam się uda wygrać. Nie, no na stówę, Jezu, jaki bocik. Jakie wo-, bociki, ojej. Czy ktoś tu ze mną wygra? No, oczywiście, że nie, no. Bo jestem potężny. O, i pięknie znowu.
Bara. Dobra. Uuu, patrzcie. Nara. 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 Uwaga. O nie, on w mnie porobił. Co was, was? Uwaga. Nara. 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 Oj, znowu ta no reklama.
A jak tak mówisz, to co się dzieje?
Zaraz zakończę, moi drodzy widzowie. Nara. Przerywasz mi.
No ale co, po co tak mówisz, mała, mała? Co się dzieje? Powiedz.
Cicho bądź, proszę.
Przepraszam.
Bądź cicho. I teraz zaraz zakończymy ten odcinek. Nara. Nara. No co? No to jest nie fair. Jakichś takich zasad no nie było. No to jest totalne, no nie fair. Z tym typem. Muszę się po podlepszyć trochę. Bo to nie ma sensu. Ej, ale jak założymy... Co? Ej, trzysta I Q, bo jak założymy to. Patrzcie. I teraz to. Tarcza. <laughs> Ej, czy my to wygramy? Moi drodzy widzowie? Ej, wygramy to? Czy wygramy mecz w cats? Moi drodzy widzowie? Czy my to wygramy? Wygramy to? No i nara. Uwaga! Nara. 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 I uwaga! Prawie ostatni meczyk. Nara. Nara.
Nara. Nara. No i, i co, wygraliśmy? I czy to było takie easy? Czy my właśnie wygraliśmy, czy nie? Jak wygraliśmy, to będziemy świętować. To ja, to ja zrobię fikołka. No dobra, wygraliśmy pewnie. Czekajcie. Co? Wygrana? <laughs> Moi drodzy widzowie, wygraliśmy. Oh boy. O. O ja pier. Ja pier. Eee, ale ops. szesnaście tego. No co ty chcesz? Już nie ma urodzin. No nie. I ej, słuchajcie, to, to, to jest akurat fajne. No i na początku boksa tego dostajemy. No to jest fajny tryb, bo ja ten tryb pa- pamiętam, ten trybiks. Jezu, ile tych biletów. Bo te bilety to są te bilety na, na te wydarzenia. Co? Jaki to jest koksik totalny. To jest sześć, tu też jest sześć. Tutaj jest. No to to tu. A to będzie tutaj. A to zadaje tyle, a to trzy tysiące. A to, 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 to. Pokażcie mi to. Pokażcie mi to, nie tuwik. Nie tu, proszę. Ty najgorszy. Ty flaku. Ty flakęsie. Nie można zagrać. No Jezu, przez ciebie, ty flaku, przegram. Przez tego flaka, że nie da mi kółek nawet założyć. Co za flak. Ty flaku najgorszy. Ten koc to flacz. Ty flaku. Nie dałeś mi kółek nawet założyć, tylko się męczysz. No, flaku. No proszę cię, flaku. Co to jest tam? O! Ej, znowu no jest ta liga, moi drodzy widzowie. Co była kiedyś.
Pamiętam to. Nie wiem, no. K, O, T. Read, read, read. Koty, koty są najlepsze. No Boże, przestań. Przestań, ty bocie. No przestań. No proszę. Ach, mam to gdzieś. O, fajnie. A, mam tu wszystko gdzieś. Ojej. Skepa. O, i tutaj. No i patrzcie, fajny bocik, co? Fajny bocik, robocik. Ja, ale to jest no nie fair, że oni mi dają takich przeciwników na, na sam start. Nie, i to jest akurat no nie fair. Ja wam bardzo... Ale jeszcze sobie otwórzmy skrzynkę i... Ej, potem... Czekajcie, bo tutaj... Bo tutaj są nowe nagrody i ten tulik, no jest kozacki. To jest ogólnie koks. Ej, to był jakiś... Co? Czekajcie. Tyle zniżki. A, sprawdźmy tutaj. No co jest? Moi drodzy widzowie, co tu się dzieje? A powalona akcja. I tu będą dwa boksy. No, otwierać się. Otwierać się. Otwierać. No szukali mnie! No, wy skamerzy! No ale skam. Kamer. No nie no. No nie no. Ty flaku, oszukałeś mnie. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Pa, pa!